Dobra, jest, nagrywamy coś.
Możemy.
No właśnie, już włączyłem nagrywanie, dobra. Oczywiście znowu mi trochę przycina, no ale myślę, że te dziesięć minut może da radę. Jak widzicie, Skalpo jest tym razem mnichem, ja za to jestem szamanem. I tak sobie śmigamy. Jest to trzeci akt na piekle, ponieważ ja resztę post-, nie tylko Inferno przeszedłem, przeszedłem barbarzyńcą, natomiast resztę postaci mam na piekle. I tutaj razem ze Skalpo inne nasze postacie staramy się rozwijać. A ponieważ W O T zarówno wczoraj, czyli w piątek, jak i dzisiaj, czyli w sobotę, miewa ogromne problemy z lagami. I to nie tylko, nie tylko indywidualnie, ale, ale ogólnie lagi serwerowe, więc gratulujemy bardzo dobrego sprzętu. Radziłbym robić więcej map takich jak Ruinberg w ogniu albo Himmelsdorf w śniegu, zamiast zająć się problemem poważnym, jakim są po prostu lagi, bo jeżeli jeden z nas ma lagi, to trudno, problem jego internetu, ale jeżeli wszyscy gracze mają problemy z lagami, no to sorry. To kończy się na tym, że właśnie ja teraz zamiast grać w WOTA ze Skalpo w Plutonie, to sobie ciśniemy w Diablo. Nie, Skalpo?
Tutaj przynajmniej nie ma lagów.
No dokładnie. No ale to wiesz, tam to się w ogóle nie da grać, nie?
Nie da się tego. Tu się bawimy.
Specjalne pozdro dla Turoka, który mówi, że to jest zbyt wiele kolorów i akcji, co się dzieje. E, tam Tur.
Oczy, oczy mu wypala.
Ta, dokładnie, oczy mu wypala, ale jego niebieski celownik jest jak najbardziej normalny. Trzeba ich rozpieprzyć. Elegancko.
Na piekle to gładko idzie.
No, idzie gładko, no ale przejść to niestety trzeba, tak? Nie przyspieszę tego. Jak ty, wiesz, Inferno przeszedłeś, no to co tu dużo mówić. Tak? No ty nim Inferno już całe przeszedłeś?
Chyba nie. Albo może przeszedłem, tylko nie wiem, czy ten, nie w drużynówce, wiesz?
A, no w drużynówce to jest raz, dwa, nie?
Jak czterech napiernicza, to wiesz, szybciutko.
Tak, o, o wiele łatwiej w drużynówce jest walczyć z bossami, bo cię chociaż ma kto wskrzesić, a nie tak jak sam grasz, jak zdechniesz, to koniec, tak?
I od początku.
No, dokładnie, to jest, to jest jednak przewaga drużynówki.
A na tych wyższych poziomach wcale nie jest takie hop siup z Diablo. Samemu właśnie grając.
Wiesz co? Najbardziej mnie chyba denerwuje ten w, w trzecim akcie.
Czyli tutaj to, to Azmodan, do którego teraz idziemy?
No.
A, jego, a dla mnie Azmodan jest najbardziej zajebiście zrobioną, zrobionym tym bossem w całej grze póki co.
On jest najlepszy chyba.
Jego, ale nawet nie chodzi o jego umiejętności, tylko o to, jak jest zrobiony. Wizualnie mi się podoba. I fi... O, patrz! Zdechłem.
Wybuchłeś.
No, to wskrześ mnie.
Zaraz się słyszę.
I ten, generalnie wizualnie jest zrobiony bardzo fajnie. To mi się w nim podoba i w filmach wygląda super. Diablo, no to niestety jest trochę zrobiony w tym... W tej grze jak, jak panienka właśnie, z której powstał, nie? W tych filmach, no w tych filmach to idzie tak trochę tym
Dokładnie.
Moje sakwy są przepełnione.
bioderkami rzuca na lewo i prawo. Dobra, dawaj Skalpo do miasta, bo mam full. Muszę to sprzedać, bo przecież cały czas na brak...
No to, to leć, ja sobie tutaj będę
Dobra. Cały czas na brak golda narzekam, nie?
Nie udźwignę więcej.
szukał, szukał dalszej części.
To idę, sprzedam to coś. Ech. Ale to jest tak głupie. Weekend niby dali tam jakieś pierdoły, gwiazdki razy trzy czy coś. Człowiek przyjdzie z roboty, coś by chciał spić, pograłby i dupa, i się nie da.
Posiedziałby.
Jest sobota.
To niemożliwe.
Wyjątkowo dzisiaj byłem w robocie, mówię, a ponagrywałem już, wróciłem z roboty, porobiłem jakieś materiały na, na YouTube'a z tego, z bitew, jakie miałem. Mówię, jest wieczór, człowiek usiądzie, coś pogra, a tu nic, tak jak mówisz, nic.
No to nic.
O, pierścionek znalazłem nawet ciekawy, wiesz?
Hmm.
Będzie trzeba się nim zainteresować. Nie drażni mnie to, no bo kurde, bym ch- chciał chociaż jakieś gwiazdki sobie pozdejmować. Ale ich problem, odkąd zainstalowałem Diablo, to jakoś, jakoś się tym nie przejmuję. Ty i spodnie znalazłem nowsze, ciekawsze.
Jak już będziesz wracał, to wejdź w ten standard.
Wiem, wiem, tylko, ta, tylko muszę, wiesz, ogarnąć moje majtasy. Czekaj, czekaj, ty mówiłeś, że ten, że szmaragdy dają obrażenia, tak?
Bananasy.
Nie.
Dla ciebie dają obrażenia ten. Yy, topazy.
A, no to...
Tam się pytasz o mojego.
Kurna mać, to żeś mnie teraz... A po, a po cholerę ja bym się miał pytać o twojego, co mnie tam obchodzi w mini w tej chwili.
Nie wiem.
Ciebie to inteligencja.
No właśnie, inteligencja to jest coś, czego mi brakuje. Dałem ciała w ogóle.
Gdzie tu jest to przejście?
Ska... Skalpo.
A tutaj.
Specjalnie mnie zmyliłeś.
Specjalnie. Chciałem, żebyś mi oddał, widzisz.
Zrobiłeś to z premedytacją. No wkładaj tego drugiego klejnota. Już mam dwa klejnoty w spodniach, ha ha ha. <laughs> Jak...
Gratuluję, wiesz, gratuluję. Wyrósł sam, czy przeszczep?
Miałem, wcześniej miałem tylko jeden klejnot, drugi gdzieś zaginął.
No wiesz, no wszystko z czasem niby rośnie.
Niby ta, a jak będę miał już trzy klejnoty w spodniach, ja pierdzielę, szaleństwo, wszystkie kobiety będą za mną szaleć.
Ale trzech nie można mieć.
Cicho, może w dodatku będzie można. Pierścień, za co by to to zmienić? To jakieś badziewie mam? Ja sobie usunąć klejnot, ale z przedmiotu. Operacja, nie? Usunięcie klejnotu. Ty patrz, to coś innego.
User joined your channel.
To coś innego jest.
Hello. Wy idziecie w Diablo pewnie, co?
Cześć. Je... Tak, gramy w Diablo i właśnie nagrywamy, więc po...
Przedstaw się ładnie.
przedstaw tutaj się wszystkim, pozdrów swoich widzów, swoje fanki z gimnazjum.
Dzień dobry. Dostałem Jolkę. Ja tutaj...
Jolka, jakiś wariat na dole cię woła.
A my tutaj, wiesz, świetne losowania z kretynami.
No,
czterdzieści dwa procent wygranych po siedmiu bitwach. Nie jest dobrze.
to do... A jesteś na pierwszym serwie czy na drugim?
Na drugim.
A na pierwszym cały czas są takie lagi?
A nie wiem, ale coś chłopaki mówili, że mieli tak na przykład wcześniej, nie? Dzisiaj?
Nie, no bo właśnie my ze Skalpo próbowaliśmy zagrać, ale się nie da, nie?
Że, że czołgi przestały reagować, nie? Chcesz jechać, a tu nic, czołg ci stoi, nie?
No. Jak ci nic nie stoi, to dobrze, że ci chociaż czołg stoi.
No, dokładnie.
Ty Skalpo, kurde, ja tu wpadłem, a to od razu. Jakiś wir walki. Ładnie to tak.
No i szukamy teraz społecznym trzeciego do przegrywania.
No, przykro nam, ale my tu...
To Rudych pozdrawmy poszli, stwierdził, że na pewno przyjdzie.
My tu... My tutaj mamy... Idziemy zabić Azmodana, więc mamy jak gdyby ważniejsze cele do wykonania niż tam, nie wiem, bać się o winrate.
Czarny popełnił ich wie.
Zwo-
Ech, chyba sobie będę musiał kupić to Diablo jednak.
Kup, kup, to będziesz grał razem z nami. Wiesz, a tak jest Diablo.
Jak nie macie, jak nie macie Torchlighta, to muszę Diablo kupić. No,
Przy, przykro nam jednak, Diablo ma więcej osób niż Torchlighta.
A wiesz, a tutaj pi piweczko jest. Jari, ty jutro będziesz?
Widoczki bot, nie? Jutro? Pewnie tak. Nie wiem w jakim wymiarze godzinowym.
Nie, ale ogólnie, bo w sensie jutro, wiesz, zobaczę, jak tam z tymi pociągami powrotnymi, nie?
No dobra, spoko.
Jezu, Skalpo tak wszystkich mordujesz, że ja tylko zbieg... ten... Zbieram, przechodzę i zbieram przedmioty, no. Weź, gr graj ze Skalpo, wszystkich ci zabije.
No to dobrze, chodź w tą stronę.
O, tu tak.
No, tu się lagi nie liczą.
To tak jak...
Czołgach tak nie lubię niestety. Znaczy to jest szczęście, że tam to dobijać.
To, to, to tak... No, to tak, to tak trochę jakbyś z Pawlusem grała, on Leopardem jeździ, nie? Tak, taka sama przyjemność, nie?
No.
Ty...
Albo z demonem w Plutonie, nie? Też ci wszystkie kile pozabija, niech tam wie.
No. Je, jedziesz z tyłu i patrzysz, jak inni grają, <laughs> nie? A właściwie twój plutonowy, nie?
Dobra, to tam tłuczcie te demony. Robią wam hałastrę, a ja spadam tu jakieś czołgi porobię.
Ta, człowiek. Nie... Nie, nie. Te, dem te demony, wiesz, nas tak opętają, że niedługo ty się przebierzesz w sutannę i będziesz jak Natanek, że Diabolo. <laughs>
No, dostaniecie Emotional Group, w skrócie emo.
Emo. Nie? Jeż, jeżeli twoi, jeżeli pomidory typu Skalpo lub Dead grają Diabolo, to wiedz, że coś się dzieje.
Emo.
Wiedz, tak, to wiedz, że W O T laguje.
Zamiast wota. Ech, dobra, idę, może zdejmę kurde gwiazdkę w końcu z jak Pantery dwójki.
Dobra, to zdejmij gwiazdkę, ja, ja tutaj ten, ja tutaj skończę nagrywać, więc jeszcze teraz ładnie pożegnaj się z widzami.
No, to na razie. Do widzenia.
No, trzymajcie się, cześć.
No.